Hej, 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 witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest czterdziesty odcinek z przechodzenia gry LEGO Star Wars Przebudzenie Mocy na sto procent oczywiście. No i w tym odcinku wykonamy misję, skończymy może misję raczej, Powrót Lora Sana Tekki, dokładnie tak. No i jeśli chodzi o tą misję, to ogólnie przechodząc ją za pierwszym razem, tak jakby już na tym trybie zwykłym, czyli fabularnym, zdobyliśmy pięć na dziesięć mini zestawów, więc niewiele nam pozostało. Okej, no i tutaj chyba już powinniśmy mieć pierwszą rzecz, pi-, znaczy pierwszy mini zestaw na ten odcinek, czyli szósty, dokładnie. Więc bardzo fajnie. No jeszcze ogólnie jeśli chodzi o tą misję, to ona ma tak jakby tylko jeden, jeden etap, więc myślę, że wykonamy ją dosyć szybko. I pytanie brzmi, co mamy tutaj zrobić? Hm, no właśnie, bo coś na pewno. Może w to strzelić i zaraz coś się pokaże, zaraz, zaraz się okaże, zaraz się okaże. O proszę, jest i ten robocik, powinien się teraz dodać do naszego tak jakby do naszej listy postaci, czy może też i nie. Bo nie wiem, szczerze mówiąc. Ja za nim pojadę, bo to może akurat mi coś dać, co jeszcze nie ma, ale zaraz się okaże. O, popatrzcie, już chyba takie kółko zrobimy i teraz powinien pole-, po-, pojechać tam do przodu. Czy tak się stanie? Zaraz to się okaże. Kasa leci, kasa leci. Już mamy, no sto procent oczywiście, że mamy, bo jak żeby inaczej mogłoby być. No i popatrzmy. O, proszę bardzo. Jest nasz cel. I czyżby, czyżby nam się udało? Nie. <laughs> Jeszcze nie, więc cóż. Lipa. <laughs> Nie o to chodziło? Naprawdę nie o to? Jakim cudem? To już zdobyłem. No wiem. Czyli nie, tak? Jeszcze zanim trochę pochodzę, bo to mi coś nie pasuje, żeby tak się stało, że ja go nie mam. Że tutaj nic nie mogę z nim zdziałać, ale na to wygląda w tym, w tym momencie. Więc jest tak średnio, że tak powiem, ale nie ma czym się przejmować, zaraz nam się uda. Oby. <laughs> Dokładnie tak, więc cóż. Znowu tam z przodu jest ogólnie. Nic on tutaj nie zdziałał, nic a nic. Więc co, może coś z tymi skorpionami? Ale co z nimi mógłbym zdziałać? Nie, one uciekają. Jak już coś się dzieje, więc niedobrze, niedobrze, ale zaraz się okaże. Tak, pytanie brzmi, czy to jest do tak jakby cel fabularny, czy też i nie. Bo z tym jest problem, ale może... Albo czy ja to już zrobiłem, bo jak widzicie tutaj coś kopiemy. Czekajcie, bo to możliwe, że tego nawet nie robiłem, ale nie, chyba raczej było coś takiego. Zaraz się okaże. Zobaczmy, zbudujmy i będzie po kłopocie. Jest kolejny droid jakiś.
I co on mi daje, tego też nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. Bo tu chodzi o to, że już może na przykład te mini zestawy nawet zdobyłem wcześniej, a o tym nie wiem. Bo dawno było to czasu temu. Dokładnie, okej, nieważne. Nie, chyba tutaj z tyłu nic za bardzo więcej, więcej nie zdziałam, bo strzałki pokazują prawą stronę. Ale strzałka jedna cały czas zostaje w miejscu tym tutaj. No i to jest najgorsze, bo nie wiadomo, czy mam iść tak jakby do przodu, czy też i nie. Chyba że jak on jeszcze tutaj podjedzie, bo teraz powinien być, dokładnie. To jakoś niego postrzelić, coś takiego? Nie, to nic nie daje. Więc nie za fajnie, nie za dobrze, ale cóż, nie ma co płakać, trzeba grać dalej i zaraz mam nadzieję, że jakoś tutaj się wrócimy i będzie po sprawie. A jak nie, no to trudno się mówi i tak to wrócę. <clears throat> Dokładnie tak, jak jeszcze nie wiem, ale jakoś się uda. Czyli cóż, tutaj powinniśmy coś mieć i to jest dla jakiegoś Jedi, albo na przykład dla Rey, może być też i ona. No i kolejny mini zestaw jest już nasz. No nie, <laughs> Ter-, teraz, teraz, no jest, siódemka, więc świetnie, więc świetnie. Ósmy tak jakby jest tam za nami, ominięty. Ja tam się wrócę, tu nie ma się czym przejmować. Jeśli będę mógł wrócić, jak nie będę mógł wrócić, to po prostu przyjdę tutaj z powrotem, w sumie tyle. Dokładnie. Będzie jak będzie, będzie dobrze, na pewno wszystko się uda. Więc zobaczmy, czy tutaj jest coś takiego, co mi się przyda, czy po prostu jest coś, aby użyć. Tylko do użycia, znaczy tylko do w sumie zdobycia niektórych monet, można, tak, można i tak powiedzieć. Hmm, jeszcze tu mnie, jeszcze to mnie tutaj prowadzi, aż dziwne, ale może... A nie, dobra, okej, nieważne. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj takowe platformy, więc bardzo fajnie, tylko jest mi potrzebna inna postać, taka jak najprawdopodobniej, najprawdopodobniej Rey, albo jeszcze ktoś inny, ale któż by inny się do tego nadał? No nie, Rey coś nie potrafi tutaj skoczyć, niedobrze. Najchętniej bym wziął... A w sumie wiem, kto umie wysoko skakać, no wiem. <laughs> A wysoko umie skakać taka postać jak oczywiście nasz kitański włóczęga. Ale nie tym razem. Za wysoko. Czekajcie, bo nie wiem, co tutaj mam zrobić ogólnie. Czy to mi coś daje? Czy tam może coś było przy okazji? Nie wiem, idę dalej, bo to chyba mi się nie przyda. A może się przyda. Kto wie. Więc tak, jak to przejść? No nie, wiecie co, nie, nie wiem co robić, nie, nie mam pojęcia nawet, szczerze mówiąc. <laughs> Ale zaraz się dowiem, zaraz się dowiem. Ale bym ogólnie chciał zdobyć tamten mini zestaw wcześniej. Tak jakby. Chyba że mogę jeszcze to zabrać na przykład, albo coś takiego. Nie, nie mogę. Więc tak. Najlepsza postać w tamten moment to byłby... Nie wiem jak się nazywa, <laughs> wybaczcie, zapomniałem, ale raczej go nie znajdę, bo już raz go szukałem i nie mogłem tego zrobić, chyba że to jest to. Nie, to nie on. Hmm. Nie wiem, szczerze mówiąc. Chodzi mi o łowcę nagród.
Ale nie widzę. Tyle. <laughs> Okej, wiecie co? Strzałka cały czas jest, no jak tak można w ogóle? Strzałeczko malutka, pokaż się, odkryj się mi zostawię, no proszę. Nie, tak, tak to się tego nie zrobi, to jest pewne. Więc tak, jeszcze pytanie brzmi, czy tutaj z tyłu coś zostawiłem przypadkiem, czy nic, a nic. W tym momencie możecie sobie chwilę pominąć filmu, gdyż raczej będę tutaj biegał w kółko i w kółko i w kółko, a mo... A, haha. Jeden na cztery. W tych krzakach coś siedzi, tak? Dwa na cztery. Nie wiem, co ja zniszczyłem, ale... Coś zniszczyłem. To jest problem teraz, bo mam niby te dwa na cztery, ale co mam robić? Nie, ja tutaj niszczę wszystko, co jest możliwe. Wszyściuteńko. Wszyściusieńko. <laughs> Dokładnie tak, nic nie może tutaj obejść się. Ajajajaj. Dobra, też, dobra. O, jeszcze tutaj, ta strona. O, to są te krzaczki takie? Nie, to nie są te krzaki. To co ja w ogóle wcześniej zrobiłem, że mi zaliczyło te dwa na cztery i tak dalej. Bo nie wiem. <laughs> No, o, czekajcie, tutaj był taki piach przed chwilą. Znaczy takie... A nie. Myślałem, że coś się z tego, z tego piachu wyłoni, że tak powiem. Ale się nie wyłoniło, więc to nie tak. Powie... Wyłoniło się, widzieliście? Coś tam, coś tam było, coś tam było na pewno. Okej, trzy na cztery. To jeszcze tu może coś znajdę. <laughs> Nie wiem, ale jest dobrze. trzy na cztery to już nie, to już zawsze coś, to już zawsze coś. Czekajcie, bo nie wiem, czy ja z tym coś mogę zdziałać, bo to jest chyba tak jakby, do, tak jakby fabularny cel. Boże, już go zrobiłem. A nie wiem, chyba już go zrobiłem. Okej, nieważne, nieważne zresztą. Tak, o widzicie, jest jak, tam jest jakiś robaczek taki. Dobra, czyli o to, chodzi, chodzi o to. Jest, popatrzcie, znala-, znaleźliśmy, pięknie. Czyli trzeba zniszczyć takie małe, no nie wiem jak to, takie stworki, które wychodzą z ziemi. <laughs> Dokładnie, i tyle w sumie w temacie. Elegancko, o to chodziło? Więc świetnie, więc teraz pytanie jest takie, co mogę zrobić w miejscu tym? Niby tutaj mogę skakać, ale co mi to skakanie daje, jeszcze szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, bo co, doskoczę tu, skoczę tam i tyle. <laughs> Nie, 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 to raczej się powinno przydać, tylko do czego? Tego nie wiem, <clears throat> więc idę dalej. Więc idę, więc idę dalej. Ogólnie strzałki pokazują cały czas w prawo, więc też nie jest tak źle. Więc jeszcze spróbuję wziąć tego kitańskiego włóczęgę. Może dzięki niemu uda mi się wskoczyć tutaj na górę, jeśli nie, no to przynajmniej spróbuję. No nie, nie mogę, chyba że jakoś się o coś tak jakby op-, jakby na coś wskoczę tak lekko, ale nie ma zbytnio na co. Na co? To jest zablokowane. Nie, bo zdobyłem ten... Tak, mm, ten...
Ten zawór, czy cokolwiek i zrobiłem coś w miejscu tym. No ale co? Powiedzcie mi, co zrobiłem w miejscu tym, bo ja nie wiem, naprawdę nie wiem. Tutaj wskoczyć? A czekajcie, ja mam tam jakoś chyba wlecieć. Pójść, cokolwiek. I tam będę mógł się jakoś wspinać. Dokładnie. Tylko że ja potrzebuję postać, która potrafi latać. A nie wiem, gdzie jest ten... <laughs> gdzie jest taka postać. No gdzie ty jesteś? Pokaż mi się. No nie, ten to jest zły. Hmm. Muszę go znaleźć, żeby wiedzieć na przyszłość, gdzie jest ta postać. I będzie luksusowo. A nie w ogóle. Nie mam pojęcia. To też nie jest ten. No nie. <laughs> Jest jedna postać w grze chyba, która potrafi robić, która potrafi tak jakby używać jetpack, że tak powiem i tyle. No ale gdzie ona jest? Tego to już nie mam pojęcia. Ale nie poddawajmy się. Jest! Boba Fett! Od niego mi właśnie chodziło. Pięknie, czyli on jest tam na górze. Super. Świetnie, świetnie, świetnie. Mogę tak chodzić? Mogę. No i pięknie, o Boba Fetta mi chodziło właśnie cały czas. Super. <laughs> O, super, super, super. Wiem, gdzie on jest i będę go w tym momencie używał więcej razy niż zwykle. Okej, elegancko. Więc tak, tu mogę coś zbudować, drabinę, no to świetnie, szczerze mówiąc, to już stąd spadła, więc ja idę dalej. A tu jest coś dla... To mogę po... Aha, to mogę zrobić. Myślałem, że to jest tylko na pokaz, ale nie, nie jest. Ale nie, nie jest. <laughs> Dokładnie tak, więc proszę... O, ja cię, no to to trzeba wysadzić. A, a chwila, bo Prindel nie ma tego? No nie ma. No to wezmę Chewbaccę w takim razie i będzie po kłopocie. Po problemie. Więc wybuchaj i mogę iść teraz tędy? Mogę iść teraz tędy. Okej, elegancko, a tu potrzebuję Rey, no tak cały czas zmienić te postacie trzeba, no ale cóż, trzeba. <laughs> Doko- ale jeszcze muszę trzymać klawisz i to przesuwać, super. <laughs> No i ogólnie jeszcze dodam, że już jesteśmy naprawdę daleko, została ta misja i jeszcze, i jeszcze cztery, nie licząc tej. No sto pięć, ale to już praktycznie kończymy za chwilę. Za chwilę, wybaczcie. Więc jest całkiem nieźle. Okej, mogę przejść dalej. A więc fajnie. No i tak, tutaj jest coś, mini zestaw. Chyba muszę wziąć po prostu droida. Znaczy właśnie na przykład mm, B B osiem. I pięknie, czyli czemu ja tego wcześniej nie zrobiłem? Może nie zauważyłem. Okej, może i tak było. O, tutaj mamy dla, dla postaci wodnej jakiejś mini zestaw do zdobycia zapewne. Więc tak, dokładnie tak, więc jest dziesiąty mini zestaw, czy dziewiąty?
Dziesiąty, okej, elegancko. A jeszcze pytanie moje jest takie, skąd mam... O ja, ja tu nawet nie byłem. A to fajne, to jest walka robotów jakaś, jakaś. Okej, elegancko. Myślę, że tutaj trzeba za zasilić tak jakby to B B osiem i za chwilę zacznie się coś działać. Takie sprytne miejsce, bo niby nikt nie spada, żeby po prostu nie zginąć. A to takie coś. No to okej, to jest taka jakby walka robotów, jakby takie gry były. Że się coś tam na duszę. Nie, nie, nie jestem pewien po prostu, <laughs> jak to działało. Okej, to ja myślę, że będę zielonym. O, jeden zero, <laughs> ale go zniszczyłem. Nie no, walka robotów jak by nie patrzeć. Dobra, równe szanse niech będą. Ło, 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 ciach, ciach, ciach. No i popatrzcie, jeden jeden, nie no, ja jestem po zielonej stronie. Chociaż w sumie zawsze wygrywa zielony. Zawsze wygrywa kolor, kolor, kolor jaśniejszy, więc tym razem będzie. Chociaż nie no, co jest jaśniej, co jest tutaj jaśniejsze, fioletowy czy, czy, czy ten zielony? <laughs> Nieważne. Okej, weźmy sobie... A czekajcie, patrzcie, teraz był taki atak i popatrzcie na to! I się ode... I odegra się teraz on. Hmm, widzicie? To jest emocjonujący pojedynek, tylko nie wiem, jak mam zaatakować. Jest dwa jeden, elegancko. Jeszcze jeden, tak mi się wydaje, bo do trzech razy sztuka. Święta zasada gier Lego. O, czekajcie, mogę tak atakować. Tam sobie strz-, o, dwa dwa! Nie no, to jest wyrównany pojedynek, nie, nie ma co. To jest wyrównany pojedynek, jak inaczej na to patrzeć nie można. Ja tutaj atakuję, tam strzelam i w końcu ktoś coś ten ostateczny cios zada. Tylko pytanie brzmi kto? Bo na tą chwilę... O, jednak fioletowy! No nieźle, no i popatrzcie! Mamy czerwony klocek, więc naprawdę ciekawa sprawa została tutaj, ciekawie to zostało przedstawione, więc świetnie! Mamy misję ukończoną w stu procentach, więc o to właśnie nam chodziło, więc w takim razie za chwilę zobaczymy, co odblokowaliśmy, a na pewno coś fajnego. Okej, powrót Lora Sana Tekki, misja ukończona, ukończona w stu procentach. I zobaczmy, co my tutaj mamy. No oczywiście monety razy pieniążki zdobyte na sto procent, jak żeby inaczej. Czerwony klocek też jest. Mamy również mini zestawy i zobaczmy, jak prezentuje się nasz pełny statek kosmiczny. A wygląda on właśnie w sposób taki, więc zobaczmy, jak się nazywa jeszcze, bo to jest naprawdę ciekawe. I jest to transportowiec Sojuszu Rebelianckiego, a więc bardzo dobrze. Coraz mniej nam pozostaje do zdobycia, więc okej, poziom ukończony, a więc elegancko. Zobaczymy sobie jeszcze, co za dodatek nam się odblokował i zakończymy ten odcinek nieco krótszy niż zwykle. Szkoda w sumie, bo tak dawno nie nagrywałem, a taki krótki odcinek, ale okej. I ogólnie jeszcze tutaj dodam, że jak ktoś jeszcze ogląda, że, powi-, że teraz odcinki powinny stawać, pojawiać się no już częściej, bo po prostu nie miałem zbytnio ostatnio czasu, więc za to was jeszcze przy okazji bardzo przepraszam, ale no cóż.
Niestety. Okej, no i mamy przebudzenie wyczesu, czyli... To nie jest... A nie, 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 to nie jest to, bo to tańczy. Okej. Niekończące się torpedy. Niekończące torpedy. To jest naprawdę misja spoko. Okej, kłopoty nad Tower blokowano. Aha, nie, to już miałem ogólnie wcześniej odblokowane. Tylko po prostu pokazało się, więc okej, może być. To chyba będzie nawet następna misja, a może nie, w sumie nie wiem, jak będzie następna misja. Wiem, że zostały nam chyba jeszcze tylko cztery, więc to już jest naprawdę niewiele. Okej, niekończące się, nieskończone torpedy zakupione i użyte, więc będzie łatwo, łatwiej na pewno w misjach, tak, w misjach, w których będzie trzeba zestrzeliwać jakieś obiekty, więc okej, jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Ja tu sobie jeszcze zmienię postać na przykład na, na przykład na, nie wiem kogo, na Jodę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, wpadźcie na page'a, trzymajcie się i cześć!